Kolejnym punktem E jak empatia. Empatia jest zdolnością wczucia się w inną osobę. Dla sprzedawcy jest to jak błogosławieństwo. Jeśli potrafisz słuchać i posiadasz zdolność empatii, to posiadasz w swoim łańcuchu ogniwo, które spokojnie zastąpi któreś z brakujących, choć łańcuch w tym przypadku będzie nieco krótszy. Empatia, słowo wywodzące się z greckiego empatia, oznacza cierpienie. A według Wikipedii jest to zdolność odczuwania stanów psychicznych i emocjonalnych innych osób. Ja tutaj kilkukrotnie poruszam kwestię łańcucha. Ja to w gruncie rzeczy tak opisałem w tym rozdziale w mojej książce, że wielki kodeks jest jak łańcuch. To jest zasada, można powiedzieć, też domina. Jeżeli któregoś brakuje albo któreś jest za słabe, łańcuch pasuje do tego lepiej. <clears throat> Łańcuch jest tak silny jak najsłabsze ogniwo, jak wiemy. Więc w zależności tutaj też od tych kwestii, co z tych dwunastu czynników, o których ja tutaj mówię, jest najsłabszym ogniwem, tak silny jest cały łańcuch prowadzący właśnie, czy trzymający wasz okręt przy nabrzeżu sukcesu. Empatia jest niezmiernie istotna, ponieważ jak Państwo wiecie, ja się do tego absolutnie przyznaję, jestem w pierwszym rzędzie sprzedawcą. Zawsze byłem. Dla tych, którzy uważają, że nie są sprzedawcą, muszę ich rozczarować, wszyscy jesteście sprzedawcami, zawsze byliśmy, bo sprzedaż to jest nic innego jak komunikacja międzyludzka. Każda jedna komunikacja międzyludzka to jest sprzedaż. Ponieważ w każdej jednej komunikacji chodzi o to, kto przekona kogoś drugiego o swojej racji. Zwróćcie uwagę, że jak komunikujecie o czymkolwiek, chodzi o to, żeby komuś narzucić swoje zdanie. Ponieważ komunikacja to jest wymiana zdań. Wymiana oznacza, że ja mam inne niż ty. Zgodzimy się? Bo inaczej nie byłoby komunikacji. Jeżeli mielibyśmy to samo zdanie, to nie ma o czym rozmawiać. Więc musimy się pokomunikować, czyli powymieniać zdaniami i spróbować przekonać jeden drugiego. A to, moi drodzy, jest sprzedaż. Jedni są w tym lepsi, drudzy nie za bardzo, ale w gruncie rzeczy sprzedażą jesteśmy zajęci non-stop, kiedy komunikujemy. Więc jeśli chodzi o empatię, Umiejętność wczucia się w emocjonalny stan swojego rozmówcy. Czy to jest możliwe, jeżeli się rozmawia przez telefon? Można po głosie wyczuć, w jakim stanie jest? Można. Niemniej jednak śmiem twierdzić, że jest to nieco ograniczone, ponieważ można głosowo, nie widząc kogoś, spróbować oszukać rozmówcę. Jeżeli ktoś jest profesjonalistą, na przykład profesjonalnym sprzedawcą, to potrafi od tak zmienić swój stan. Zgodzicie się ze mną? Możesz wyjść z domu właśnie po sporej kłótni z partnerem, partnerką, jedziesz do klienta, wchodzisz do klienta, wszystko zostało wyłączone, jesteś happy. Dzień dobry, panie Michale, co dzisiaj podpisujemy? Co już pan ma, czego pan nie ma? Wszystko sprzedam. Okej. Rozmowa jest zamknięta, w sensie w głowie jestem skoncentrowany, na rozmowie wyłączam się całkowicie. Przez telefon więc można klienta oszukać, rozmówcę oszukać. Natomiast rozmawiając bezpośrednio, to musi być naprawdę ktoś na bardzo wysokim poziomie, żeby potrafił swoją mowę ciała i swoją mimikę wyłączyć w stosunku do jego prawdziwego nastawienia mentalnego w danym momencie. Czyli werbalnie możesz spróbować kogoś oszukać. Z wyrazu twarzy, z jego zachowania. Poznasz, kim jest, jeżeli masz doświadczenie. Oczywiście. A kiedy masz doświadczenie?
Jak ćwiczysz.
Jak ćwiczysz? Kto to potrafi opanować? Waszym zdaniem każdy? Potrafi to każdy opanować? Kto uważa, że nie? Zmęczeni jesteście, nie macie siły ręki podnieść, czy co? Wszyscy optymistyczni? Badania na Harvardzie kiedyś miały bardzo ciekawy wynik. Dotyczyły tego, kto, czy są jakieś ograniczenia, jeżeli chodzi o osiągnięcia. I stwierdzili, że każdy może osiągnąć wszystko, jeżeli poświęci temu dziesięć tysięcy godzin ćwiczeń. Więc tutaj wypadałoby po prostu dziesięć tysięcy godzin poświęcić na rozmowę z dziesięcioma tysiącami klientów i najprawdopodobniej będziesz miał to opanowane. Według profesorów z Harvardu. Nie? Skomplikowane? A w jakim czasie przeprowadzisz te dziesięć tysięcy rozmów? Od kogo to zależy?
Ode mnie.
Niektórzy uważali dzisiaj. <laughs> Ode mnie. A w jakim czasie też zależy od ciebie. Ja potrzebowałem pięć i pół roku, żeby przeprowadzić ponad dwanaście tysięcy.
<coughs> Empatia pozwala wam się wczuć w waszego rozmówcę. Wczuć to znaczy wyczuć jego stan mentalny, rozpoznać, co na niego dobrze działa, a co nie. Jeżeli chodzi o sprzedaż, to jest to, tak jak już napisałem, jak błogosławieństwo, jeżeli masz to opanowane. Bo zamiast godzinnych rozmów, to czasami wystarczą ci dosłownie minuty, żeby zakończyć rozmowę. Wystarczy tylko, że przy odpowiednich argumentach umiesz zaobserwować, co, że tak to nazwę, zaskoczyło, co zatrybiło, gdzie haczyk się zahaczył, gdzie klient zwrócił szczególną uwagę na to, o czym mówisz. To są wszystko rzeczy dotyczące empatii, umiejętność wczucia się i rozpoznania mentalnego nastawienia waszego rozmówcy. To wszystko jest widoczne w mowie ciała, w mimice. No i u niektórych nieuważnych również oczywiście w werbalnym przekazie, ponieważ ich sposób przekazu też jest słyszalny i często można rozpoznać. Niektórzy nawet bezpośrednio potrafią dać sygnał, więc empatia jest absolutną kwestią, która nawet zastąpi któryś z tych czynników brakujących lub najsłabszych. dziesięć tysięcy spotkań brzmi dużo. Można poświęcić temu pięć albo dziesięć lat, ale brzmi dużo. Kto pamięta, co robił przez ostatnie dziesięć lat? Mniej więcej, no nie mówię z dokładnością, nie będę tu podawał dat, no ale tak mniej więcej przez ostatnie dziesięć lat. Obojętnie, co nie robiliście, minęły, nie? Jesteście zadowoleni z tego, co robiliście przez ostatnie dziesięć lat? Z tego, co osiągnęliście przez ostatnie dziesięć lat? Z tego, czemu się poświęciliście przez to dziesięć lat? Przyniosło wam to coś, to zajęcie, efekty, które chcieliście osiągnąć po dziesięciu latach? Zorientowaliście się, że to nie przynosi wam efektów po dziesięciu latach, czy może wcześniej? Hmm. I tu wracamy znowu do tych wszystkich czynników, o których mówiłem. Odpowiedzialność, lojalność. Jak to wygląda z tymi rzeczami wobec siebie? Jeżeli widzisz, że coś nie funkcjonuje, bądź jak rzeka. Co to było z tą rzeką? Co ona robi, jak coś nie funkcjonowało, jak trafiała na zaporę? Zmieniała nawet kierunek, nie zmieniając celu. Większość ludzi jest po prostu uparta. A to wynika ze strachu, moi drodzy. Ponieważ chcą w ten sposób się uwiarygodnić. Wiarygodność to jest bardzo istotna rzecz, ponieważ wiarygodność oznacza to, czy jesteś godzien wiary. To jest coś, co chcemy koniecznie osiągnąć. Chcemy być wiarygodni wszyscy. Chcemy być wiarygodni, bo wiarygodność oznacza dla nas akceptację.
A brak akceptacji oznaczałoby ryzyko odrzucenia, a tak jak już wspominałem na początku naszego dzisiejszego spotkania, odrzucenie byłoby katastrofalne, bo wszyscy mamy pragnienie przynależności, więc niechętnie bylibyśmy odrzuceni. Chyba że znajdziemy ciekawsze grono, które nas przyjmie do siebie, więc my będziemy mieć nową przynależność, ale przynależność jest niemalże wszystkim potrzebna, absolutna potrzeba. To też zaczyna się już od maleńkości. Dzieci jako dzieci nie tylko pragnęliśmy, ale potrzebowaliśmy. Byliśmy uzależnieni od rodziców. Uzależnieni w sensie nawet życia i śmierci. Potrzebowaliśmy przynależności do rodziców. Dzieci bez kontaktu z rodzicami potrafią umrzeć. To jest w nas od milionów lat wytworzone, że potrzebujemy przynależności do grup. To też jest oczywiście absolutnie wykorzystywane. Dlatego tworzy się w nas przekonania, żeby przyłączyć się do jakiejś grupy, która ma podobne przekonania, bo nikt nie będzie się otaczał w grupie, albo nie będzie chciał należeć do grupy, w której ma jako jedyny zupełnie inne przekonanie niż reszta, bo nie będzie do nich przynależał. Więc każdy otacza się ludźmi, którzy mają podobne przekonania, bo chcemy przynależeć. Bo chcemy przynależeć. I chcemy się wyróżniać. I chcemy rozumieć innych, ale łatwo nam jest zrozumieć innych, jeżeli tak czy inaczej myślą tak jak my, bo innymi byśmy się nie otaczali. Empatia, drodzy Państwo, jest ważnym czynnikiem w naszym zawodzie, ponieważ komunikujemy z ludźmi. Przekazujemy ważne informacje, dla nas ważne, które chcemy przekazać klientowi tak, żeby dla niego stały się ważne. Chcemy zmienić jego priorytety. Chcemy, żeby wziął od nas coś, czego nie potrzebuje. Na tą chwilę on tego nie potrzebuje, bo gdyby tego potrzebował, to by nas tu nie było, bo już, już by to miał. Ale on tego nie szukał do tej pory, bo uznawał do tej chwili, że tego nie potrzebuje, więc my przychodzimy mu sprzedać coś, czego nie potrzebuje w tej chwili. I musimy mu zakomunikować, odpowiednio argumentując, dlaczego to, co my mamy do zaoferowania, czy to są usługi, czy to są produkty, jest tym czymś, czego jednak może potrzebować. I w tym, drodzy Państwo, empatia będzie Wam bardzo podob-, bardzo pomocna, ponieważ jeżeli będziecie w czasie rozmowy potrafili odczytać emocje klienta, pomoże Wam to w dużo lepszej komunikacji z nim i w dużo lepszym serwisie, czyli w późniejszej opiece klienta, ponieważ mam nadzieję, że to, co robicie, nie robicie jednorazowo, ale po to, żeby z klientami współpracować na dłuższy okres czasu.